Cześć, oto trzy hulajnogi marki Motus w różnych cenach. Jedna lekka, typowo miejska, kierowana głównie dla kobiet. Druga mocna, dynamiczna, nadająca się również do jazdy po trasach nieutwardzonych. Oraz trzecia, która jest prawdziwą bestią z silnikami o łącznej mocy dwa tysiące watów i potężnym zasięgiem, przeznaczona do prawdziwie wyczynowej jazdy.
Motus Scooty dziesięć. Co my tutaj mamy? Mamy wyświetlacz, na którym zobaczycie trzy tryby: Eco, Drive i Sport. Jak przyciśniemy dwa razy, to nam zapali się światło przednie. Wygodne rączki, manetka gazu, hamulec. Mamy szeroki podest, nie zmieścimy dwóch stóp, zmieścimy, ale nie calutkie, tak trochę będą wystawać. Duże koła dziesięciocalowe. Aha, jeszcze bardzo prosto można ją złożyć. Więc tylko tutaj schylamy. Tu mamy zaczep. Zaczepiamy. No i możemy teraz ją przenosić, co nie jest najlżejsze, ale damy radę. Idziemy. <laughs> Niby miejska, ale daje radę po takich przeszkodach, po innych terenowych rzeczach, po których już dzisiaj przejechałam. Pod górkę podjedzie, ale taką na dwadzieścia stopni, nie wyższą, bo tutaj próbowałam i jednak tutaj nie da rady, ale nie wiem, czy ktoś potrzebuje podjeżdżać pod taką górkę. Jedzie się wygodnie, amortyzacja jest super, nie czuć tych przeszkód, które się mija. No jak jedzie się po tych pagórkach, no to wiadomo, troszeczkę mamy coś takiego odczuwalnego pod stopami, ale nie jest to takie jak w hulajnogach zwykłych, klasycznych, miejskich. Jest wygodna, stopy dobrze się trzymają. Do miasta świetna hulajnoga. Dla kobiety też w miarę ok, bo jest w stanie ją unieść. Dla faceta również ok, bo jest wysoka i tutaj naprawdę no nie jest to hulajnoga dla dzieci, tylko już dla osób dorosłych.
Motus Pro dziesięć to model, który zdecydowanie lepiej od większości typowych hulajnóg radzi sobie z nierównościami i podjazdami. Słuchajcie, tutaj jest piękny wyświetlacz, możemy sobie przełączać tryby. jeden, dwa, trzy, to oznacza szybkość, jeden, dwa, trzy, trzy jest największa. I teraz tak, tu proszę Państwa, włączamy sobie, przytrzymując mode, włączamy oświetlenie. Z przodu jest listwa LEDowa, jedna, druga i trzecia lampa z przodu, reflektor LEDowy ładnie doświetla drogę w nocy. Z boku oświetlenie LEDowe, które dodaje fajny efekt. Z tyłu światła w czasie hamowania migają. Proszę bardzo. I e, co tutaj jeszcze mamy? Hamulce tarczowe z tyłu i z przodu.
Proszę bardzo, akumulator na siedemdziesiąt kilometrów, wygodna składana kierownica, szerokie, szeroka podstawa i amortyzacja. No super. Słuchajcie, jeździ się bardzo w porządku, bardzo zrywna jest, fajnie można kontrolować prędkość, miękko, można spokojnie jeździć po trawie i po ścieżkach nieutwardzonych. Zobaczymy, jak będzie z realnym zasięgiem, ale pierwsze testy wskazują na to, że jest spokojnie można liczyć na kilkadziesiąt kilometrów jazdy, więc jest po prostu dobrze.
Co tu dużo gadać, Motus Pro dziesięć Sport to prawdziwy wymiatacz. Wystarczy spojrzeć na tę hulajnogę, by z miejsca załapać, że nie jest to zwykła hulajnoga, a sportowy szatan. Szerokie na trzy cale opony, hamulce tarczowe z przodu i z tyłu, szeroka platforma, na której można stanąć bez układania nóg jedną za drugą, no i ten przedni wahacz. Czegoś takiego często w hulajkach nie widzimy. A warto dodać, że twardość zawieszenia tego modelu jest w pełni regulowalna i to zarówno z tyłu, jak i z przodu. Ba, Motus Pro dziesięć Sport ma nawet stacyjkę i kluczyk, jak w motocyklu. Po co? By nikt nieuprawniony nie mógł jej uruchomić. Trzeba jednak pamiętać, jaka drzemie w niej moc i dlatego Motus Pro dziesięć Sport polecić możemy osobom kochającym adrenalinę, którzy jednak wiedzą, kiedy należy zwolnić. Co prawda Motus Pro dziesięć Sport to prawdziwy sportowy szatan, ale nie dlatego jestem tak ubrany, przyjechałem dzisiaj motocyklem, a że ta hulajnoga osiąga takie prędkości, to uznałem, że to nie będzie zły pomysł. No i miałem rację, ponieważ to, co on potrafi na takich małych kółeczkach, no jednak zalecam rozsądek. Jeżeli czujecie w sobie żyłkę, że macie chęć naprawdę poczuć adrenalinę, to to jest coś dla Was, ale uważajcie, bo to ma power, naprawdę duży power.
Słuchajcie, robimy wyścig tutaj na powiedzmy jakieś sto metrów. Na przyspieszenie zobaczymy, kto będzie pierwszy. Pozdrowienia dla wszystkich widzów i czytelników benchmark kropka p l.